Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na sesji środowej. trzydziesty pierwszy dzień lipca, także mamy ostatnią sesję tego miesiąca. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na głównych wykresach. Euro U S D na początek, czyli główna para walutowa, właśnie euro w stosunku do amerykańskiego dolara. Tutaj nieco poprawiam, aktualizuję ten poziom mierzenia F S sto i oczywiście aktualizuję też pułap, z którego ten, ten, tą rozpiętość mierzenia odkładamy. To jest dołek tutaj z sesji, z sesji wczorajszej, godziny popołudniowe, minimalnie naruszona ta strefa mierzenia pięćdziesiąt procent, ale ostatecznie utrzymana. Poziom cenowy tego wsparcia jeden zero osiem zero sześć, zero sześć zero siedem. I od góry patrząc, <clears throat> tutaj nic się nie zmienia. F S sto oznaczone tutaj też, tak jak to mieliśmy w dniu wczorajszym, tak i tutaj w dniu dzisiejszym minimalnie w dół oczywiście wędruje z uwagi na obniżenie dołka i to górne ograniczenie tyczy się wyceny jeden zero osiem czterdzieści dwa czterdzieści trzy. Na tą chwilę patrząc w ten, w ten środowy poranek jeszcze przed otwarciem rynków kasowych w Europie minimalnie, czy może zdecydowanie bliżej nam do ograniczenia dolnego. No zobaczymy, czy będzie tutaj, czy rozpoczniemy sesję, czy rozpoczniemy te godziny przedpołudniowe właśnie od przetestowania kolejnego tego ograniczenia dolnego. Tutaj tak się przypatrując też z H jeden, jak najbardziej możemy dopatrzyć się formacji odwróconej głowy z ramionami, czyli mamy tą ostatnią część, czyli to prawe ramię i zgodnie tutaj z założeniami ten trzeci test powinien być powyżej tego, tego środkowego, oczywiście powyżej głowy, czyli gdzieś automatycznie zabezpieczyć taką pozycję należałoby minimalnie poniżej tej, tego pułapu z dnia wczorajszego, czyli gdzieś w okolicy jeden zero siedem dziewięćdziesiąt osiem, czy dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt sześć, to już wszystko zależy gdzieś tam od swojego marginesu. E, dobra, idąc dalej, G B P U S D, interwał jednogodzinowy na wykresie kabla. E, tutaj mamy strefę związaną z mierzeniem pięćdziesiąt procent. Oczywiście ta strefa cały czas pozostaje aktualna. E, naruszenie z dnia wczorajszego miało miejsce zdecydowanie e, wyżej niż ten pierwszy dołek, także tutaj mm, nic nie będziemy sobie aktualizowali, wszystko w takim schemacie, w jakim to było w dniu wczorajszym. I oczywiście ograniczenie górne również pozostaje tak jak, tak jak to wczoraj roz-, było, e, rozrysowane na starcie tygodnia. Przytyczymy, przytoczymy sobie tutaj dokładne wyceny tych stref. Jeżeli chodzi o pięćdziesiątkę, Od pułapu jeden dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem warto tutaj zwracać uwagę. Oczywiście gdzieś tam z marginesem kilku pipsów w dół. Natomiast od góry e, mamy jeden dwadzieścia osiem sześćdziesiąt siedem e, i tak naprawdę zamyka nam się to w zakresie około czterdziestu pipsów, więc jak na interwał H cztery, czterogodzinowy, no to mamy tutaj całkiem wąską przestrzeń, więc myślę, że mm, czy jeszcze dzisiaj, zobaczymy jak to się potoczy, myślę, że nawet i dzisiaj tutaj powinno być coś ciekawego, jakieś większy, jakieś większe wybicie, jakiś większy ruch i okazja oczywiście też do ewentualnego zagrania. Dobra, idziemy sobie dalej. U S D J P Y. Tutaj na ujku po drugim takim pełnym podejściu poziom F S sto zostaje wybity, także tutaj mm, można powiedzieć, że trochę gubi technikę na ujek. E, oczywiście fałszywe, fałszywego sygnału nie było, natomiast y, fakt taki, że mm, wybijamy F S sto, a jednocześnie ponownie spadamy, wybijamy nowy dołek, no to powoduje takim, taką sytuację, że tą trendowość taką łagodną tutaj gubimy, trochę nam się rozjechały te tendencje. E, trochę ciężej wtedy na pewno te decyzje podejmować i handlować i szukać takich właśnie naturalnych układów, chociaż natomiast no, zmienność na pewno cały czas dopisuje, więc nie możemy rezygnować z tego rynku. Jeżeli chodzi o ograniczenie dolne z pułapu sto dwadzieścia siedem i dwa, z tego zewnętrznego współczynnika, możemy tutaj zdecydowanie uczynić poziom popytowy, najbliższy poziom popytowy sto pięćdziesiąt jeden zero cztery, około stu czterdziestu aż pipsów względem bieżącej wyceny, natomiast zmienność na tym rynku cały czas na bardzo wysokim poziomie, więc absolutnie nie stanowi to jakiegoś większego wyzwania, wyzwania jeśli chodzi o osiągnięcie pułapu w przeciągu jednej sesji. Dla przykładu wczorajsza D jeden, świeca sesyjna, rozpiętość całkowita, e, to oczywiście z cieniem około dwustu pięćdziesięciu pipsów, także mm, to jest przykład tego, jak tutaj fajna zmienność panuje i jak ten rynek jest godny teraz, e, uwagi do, do handlu, w, czy to w szerokim horyzoncie czasowym, czy też zdecydowanie w tym, tym mniejszym. No pozostawiamy tutaj ujka z tym pułapem popytowym, zobaczymy jak to się potoczy. Na pewno gdzieś mamy sygnał tego, że ta trendowość zdecydowana w kierunku spadkowym może zostać odwrócona, więc to wsparcie, myślę, to ciekawa opcja transakcyjna. I jeszcze dwa słowa o złocie. Tutaj oczywiście zbliżaliśmy się do, na złocie do rozstrzygnięcia, z uwagi na to, że też poprowadziłem tutaj od dołu tą poglądową, powiedzmy, linię trendu takiego bardzo lokalnego, wzrostowego. No i ostatecznie po kilku odbiciach zobaczcie, że po drugim teście na poziom F S sto na sześćdziesiąt jeden i osiem na ten opór zaznaczony dochodzi do wybicia górą, także tutaj zdecydowanie musimy sobie układ zaktualizować. Myślę, że tą linię możemy pozostawić, minimalnie tutaj lepiej dopasujemy i oczywiście cały czas to pozostaje aktualne.
No na pewno warto sobie tutaj też korekcyjne mierzenie nanieść. Tutaj dwie opcje mam na złocie jeszcze na myśli. Mierzenie korekcyjne, które oczywiście będziemy sobie przesuwali w górę, jeżeli kurs będzie wzrastał. Też bardzo fajnie, jakby to w okolicach nam tej linii trendu wypadało mierzenie, także to na pewno będzie dodatkowe wzmocnienie, jeżeli takie sytuacja by się nam tutaj wytworzyła. I oczywiście pomierzymy sobie tutaj cały swing spadkowy. pięćdziesiątka po drodze, pięćdziesiątka wybita. Mamy sześćdziesiąt jeden i osiem, minimalnie powyżej wcześniejszego takiego kluczowego wierzchołka po zakończeniu korekty. I myślę, że ten poziom godny tutaj na złocie będzie uwagi. Wycena dla tej strefy oporu dwa tysiące czterysta trzydzieści cztery dolary za uncję. Jeżeli chodzi o ograniczenie dolne, które oczywiście no, z dużym prawdopodobieństwem będzie podciągnięte w górę, na tą chwilę dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dwa.